1 lipca, godzina 10, Lesław Mazur, kierownik referatu rozgrywek. Witam Państwa bardzo serdecznie na losowaniu pierwszej rundy Pucharu Polski na szczeblu Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Przez wiele ostatnich lat terminem końcowym do wyłonienia zwycięzców na szczeblach związkowych był 30 czerwca. Teraz Polski Związek przedłużył ten termin z wiadomych przyczyn do 9 sierpnia. Na tej podstawie Śląski Związek Piłki Nożnej 23 czerwca podjął uchwałę zobowiązującą podokręgi do wyłonienia zwycięzcy do 12 lipca. Także w tej uchwale możemy wyczytać, że pierwsza runda odbędzie się 15 lipca o godzinie 18, ćwierćfinały 22 lipca o godzinie 18. Następnie półfinały zaplanowane zostały na 29 lipca na godzinę 18. To są oczywiście środy i finał odbędzie się 4 sierpnia we wtorek o godzinie 17. Jest to wyjątkowo wtorek, dlatego że 5 sierpnia w środę odbywa się walne zebranie sprawozdawczo-wyborcze Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Do dnia dzisiejszego podokręgi przesłały nam informacje o 9 zwycięzcach. W podokręgu Bielsko-Biała triumfowała Spójnia Landek, w podokręgu Częstochowa Raków 2 Częstochowa, w Katowicach triumfatorem była Slavia Ruda Śląska, w Lublińcu Ruch Kochanowice, w Raciborzu zwycięzcą została Unia Turza Śląska, w Skoczowie Błyskawica Dobromyśl. Z kolei w podokręgu Sosnowiec zwycięstwo zapewniła sobie Unia Dąbrowa Górnicza, w Tychach Pniówek Pawłowice Śląskie i w Żywcu Soła Rajcza. Nie otrzymaliśmy jeszcze informacji z podokręgów Bytom. Tam w finale mieli mierzyć się Gwarek Dąbrowskie Góry z Szombierkami Bytom. W Rybniku z kolei czeka nas jeszcze półfinał pomiędzy Odrą Wodzisław Śląski a Rowem Rybnik. Tam już na zwycięzcę tego meczu czeka Unia Książenice. I w Zabrzu w finale zagrają Młodość Rudno z Wilkami Wilcza. Jeśli chodzi o drużyny, które będą uczestniczyły na szczeblu Śląskiego Związku Piłki Nożnej, drużyny te walczą o nagrodę w kwocie 40 tysięcy złotych, natomiast pokonany otrzyma 10 tysięcy złotych. Nagrody te wypłaca Polski Związek Piłki Nożnej. Tak jak było to na szczeblu podokręgów, gdy mecz zakończy się po 90 minutach remisem, zwycięzcę wyłonią rzuty karne.
Jeśli chodzi o nasze losowanie dzisiaj, to odbędzie się następująco. Najpierw wyłonimy, jeszcze przepraszam, wracając, bo wycofała nam się jedna drużyna, jest to Slavia Odra Śląska, w związku z tym będziemy losowali 8 drużyn, a w przypadku trzech podokręgów będziemy mieli nazwę podokręgów, tak? Podokręg Bytom, podokręg Rybnik i podokręg Zabrze. Czyli mamy w sumie 11 triumfatorów i w pierwszej rundzie odbędą się 3 mecze, a 5 zespołów otrzyma wolny los. I system losowania wygląda następująco. Najpierw wylosujemy drużynę, która zagra w pierwszej parze, później w drugiej parze, w trzeciej parze, 3 wolne losy i będziemy dolosowywali do pierwszej drużyny w pierwszej parze, do drugiej, trzeciej i na końcu pozostałe wolne losy. Myślę, że to wszystko udało się już przekazać, co najważniejsze, i możemy przejść do losowania. Oczywiście gospodarzem meczu jest drużyna, która znajduje się w niższej klasie rozgrywkowej, a w przypadku drużyn z tej samej klasy o zwycięstwie, o roli decyduje, znaczy o gospodarzu decyduje losowanie. Ta drużyna, która w pierwszej kolejności zostanie wylosowana, będzie gospodarzem. Mamy tutaj w maszynie losującej, czy w kuli losującej 11 kul. Mogę zacząć losować. Drużyna w pierwszej parze GKS Pniówek 74 Pawłowice. Drużyna jest to drużyna trzecioligowa. Pniówek rzutem na taśmę, można powiedzieć, zwyciężył, bowiem strzelił wyrównującą bramkę w Łaziskach Górnych w 90. minucie i rozstrzygnął losy zwycięstwa w rzutach karnych. Także mamy Pniówek. Teraz losujemy drużynę do drugiej pary. Podokręg Rybnik, czyli drużyna z podokręgu Rybnik, albo to będzie Odra Wodzisław, ROW Rybnik, albo Unia Książenice. Teraz losujemy drużynę do trzeciej pary. Unia Dąbrowa Górnicza. Drużyna Unii pokonała w finale podokręgu Sosnowiec Szczakowiankę Jaworzno. I teraz trzy wolne losy.
LKS Błyskawica Drogomyśl, czyli przedstawiciel podokręgu Skoczów. Błyskawica pokonała w finale na szczeblu podokręgu Skoczów Beskid Brenna 4-0. Teraz losujemy kolejny wolny los. Będzie to drużyna z podokręgu Zabrze. A tutaj mamy w finale Młodzież Rudno, przedstawiciela klasy A i Wilki Wilcza, drużynę czwartoligową. Losujemy teraz ostatni wolny los w tej części. LKS Ruch Kochanowice, czyli przedstawiciel podokręgu Lubliniec. Ruch Kochanowice zwyciężył w finale świeżo upieczony zespół klasy okręgowej Spartę Lubliniec 3-0. Czyli teraz dolosowujemy do Pniówka zespół. LKS Unia Turza Śląska, czyli zwycięzca z podokręgu Racibórz. Unia po rzutach karnych pokonała Dąb Gaszowice. Unia Turza Śląska to już nowy czwartoligowiec, przedstawiciel czwartej ligi grupy drugiej. W związku z tym, że Unia jest czwartoligowcem, Pniówek trzecioligowcem, Unia Turza będzie gospodarzem. Teraz losujemy drużynę do przedstawiciela podokręgu Rybnik. LKS Soła Rajcza. LKS Soła Rajcza, przedstawiciel podokręgu Żywiec. Soła pokonała innego przedstawiciela klasy okręgowej Skałkę Żabnica w finale 1-0. W związku z tym, że Soła Rajcza jest zespołem z klasy okręgowej, zespoł z podokręgu Rybnik to jest ROW Rybnik z trzeciej ligi, Odra Wodzisław i Unia Książenice z czwartej, także wiemy, że na pewno Soła Rajcza będzie gospodarzem tego meczu. Teraz ostatnią parę losujemy. Unia Dąbrowa Górnicza zagra w pierwszej rundzie Ze Spójnią Landek. KS Spójnia Landek, zwycięzca w podokręgu Bielsko. Spójnia jest pogromcą Rekordu Bielsko-Biała, który w zeszłym roku zwyciężył Puchar Polski na szczeblu Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Co ciekawe, Spójnia Landek jest, można powiedzieć, pogromcą faworytów, bowiem w finale pokonała również, można powiedzieć, wyżej sklasyfikowany LKS Czaniec. W związku z tym, że oba zespoły grają na szczeblu czwartej ligi, gospodarzem jest Unia Dąbrowa Górnicza. I pozostały nam dwa wolne losy. To tylko formalność. Pierwszy wolny los, a w zasadzie już czwarty, ale pierwszy w tej turze, otrzymują rezerwy Rakowa Częstochowa. Raków pokonał w finale innego czwartoligowca Znicz Kłobuck 2-1. I ostatni zespół, który otrzyma wolny los, jest to drużyna przedstawiciel podokręgu Bytom. Pierwsza runda, tak jak wspomniałem wcześniej, odbędzie się 15 lipca o godzinie 18. A w pierwszej rundzie zagrają Unia Turza Śląska z Pniówkiem Pawłowice Śląskie. Soła Rajcza podejmie zespół z podokręgu Rybnik. Unia Dąbrowa Górnicza zmierzy się ze Spójnią Landek, a wolne losy otrzymały Błyskawica Dobromyśl, zespół z podokręgu Zabrze, Raków Częstochowa, zespół z podokręgu Bytom i oczywiście przedstawiciel klasy A, Ruch Kochanowice. Także losowanie dobiegło końca. Ja zapraszam Państwa na kolejne losowania Pucharu Polski, a także na losowanie pierwszej kolejki czwartej ligi grupy pierwszej i czwartej ligi grupy drugiej. Proszę tych informacji szukać na naszych stronach, a także w mediach społecznościowych. Także dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Wszystko wiem.